Ach, widzowie, nie zapowiada się fajnie. Zrobiłam film z pszczółkami, co nie? Ale niestety ucięło się. Zobaczcie. Ucięło się. Po prostu się ucięło. Zobaczcie. Film się niestety uciął. To jest mi bardzo przykre. Nie zobaczyliście, jak ja to tworzę, jak to robię. Tylko mogę się po prostu zobaczyć same oglądanie. Więc nie zapowiada się bardzo fajnie. To jest naprawdę przykre. I naprawdę, widzowie, ja was przepraszam. Ale przynajmniej zobaczyliście, że jest trzeci pokój. Za co wam bardzo dziękuję, że chociaż obejrzeliście to. Nie musieliście nic oglądać, jak ja to budowałam, tylko po prostu dałam tam chyba jakieś 10, 11 pszczółek. Ale wybaczcie mi, widzowie, ucięło się. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ja się z wami żegnam. Pa.